Chciałbym na wstępie no, powiedzieć, dlaczego się gromadzimy. Otóż od dłuższego czasu propaganda historyczna państwa niemieckiego uległa zmianie. Otóż okazuje się, że to nie Niemcy wywołali drugą wojnę światową i są winni ludobójstwa na Polakach i Żydach, ale to według tej propagandy Polacy są współwinni Holokaustowi, który dokonali jacyś mityczni naziści. Co jest oczywiście kłamstwem wołającym o pomstę do nieba. W związku z tym gromadzimy się tutaj i będziemy się gromadzić w innych miejscach, żeby zaprotestować przeciwko tego rodzaju kłamstwom. A to, co jest bezpośrednią przyczyną tego zgromadzenia, to jest kłamliwy, oszczerczy i oburzający film, który emituje telewizja C D F, przed którą się tutaj gromadzimy, przed tym budynkiem korespondenta telewizji C D F. Film Nasi ojcowie, nasze matki, pokazujący żołnierzy Armii Krajowych jako współwinnych, przynajmniej współwinnych Holokaustu, co jest kłamstwem, oszczerstwem i zniewagą. I należy przeciwko temu z całych sił protestować. Dlaczego należy to robić? Nie tylko ze względów sentymentalno-patriotycznych i takiego wzburzenia serca, ale także dlatego, że jeżeli Polacy będą przez świat odbierani jako winni masowych zbrodni podczas drugiej wojny światowej, to w tym momencie nasze uczestnictwo we wspólnocie międzynarodowej jest unieważnione, a także nasze uczestnictwo w pakcie NATO, dlatego że ewentualna pomoc w pakcie NATO napadniętemu jest uzależniona od woli politycznej, a narody nie będą chciały pomagać narodowi morderców i winnych Holokaustowi. Dlatego jesteśmy tym pokoleniem, które musi przeciwko temu z całych sił zaprotestować.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym przeczytać oświadczenie Towarzystwa Patriotycznego w sprawie filmu niemieckiej telewizji Z D F. W związku z filmem Nasze matki, nasi ojcowie zwracamy uwagę na fałszerstwo historyczne dotyczące sytuacji Polski podczas drugiej wojny światowej. Oskarżenie żołnierzy podziemnej Armii Krajowej o antysemityzm jest obelgą dla niezłomnych bojowników wolności w okupowanym kraju. Jest bezczelnym kłamstwem w goebbelsowskim duchu. Mamy do czynienia ze świadomym, karygodnym zamazywaniem historycznej odpowiedzialności Niemców za barbarzyństwo Holokaustu. Bezwzględni mordercy milionów europejskich Żydów nie mają prawa oczerniać innych nacji, które również skazane były przez nich na zagładę, a zwłaszcza Polski, pierwszej ofiary ich zbrodniczej agresji.
Mówimy to w mieście codziennych egzekucji i łapanek od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego czwartego roku, w mieście szubienic, Pawiaka i obozu koncentracyjnego Warschau. W Warszawie zrównanej z ziemią po powstaniu w getcie i heroicznym powstaniu warszawskim, skazanej na zagładę przez niemieckich barbarzyńców pod wodzą ukochanego przez nich Führera. Warszawa pamięta i Polska pamięta, na co pozwalali sobie niemieccy nadludzie, nie respektujący żadnych praw ludzkich ani boskich, podczas rozpętanej przez nich szaleńczej wojny przeciw europejskiej cywilizacji. Wojnę tę przegrali i zostali osądzeni w Norymberdze. Przez wiele lat wydawało się, że dobrze zapamiętali te lekcje historii. Polacy uwierzyli swoim sąsiadom, że chcą pokoju i pojednania, czego pierwszym dobitnym aktem był list biskupów polskich z lat sześćdziesiątych. W latach osiemdziesiątych bunt polskiej Solidarności pozwolił Niemcom na zjednoczenie kraju. Polska wstąpiła do Unii Europejskiej w nadziei na dalszy rozwój dobrego sąsiedztwa. Jednak w ostatnich latach pojawił się w Niemczech złowrogi antypolski nurt w propagandzie, kulturze, polityce historycznej, który jest nie do zaakceptowania przez Polskę. Wzywamy do opamiętania.
Żądamy prawdy! Prawdy, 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 prawdy!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem podziękować w imieniu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, który był bezpośrednio atakowany, ale praktycznie atakowany był w tym filmie cały naród polski, całe nasze społeczeństwo, które ma różne poglądy, różne postawy polityczne, ale myślę, że w tej sprawie powinniśmy być zjednoczeni i mówić jednym wspólnym głosem. Ja pozwolę sobie odczytać oświadczenie naszego związku, które żeśmy wypracowali, przekazali do instytucji państwowych, do redakcji medialnych i do środowisk nie tylko polonijnych, ale i niemieckich, wykorzystując koleżeńską pomoc Polaków działających i pracujących na terenie Niemiec.
W imieniu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej my, ostatni żyjący żołnierze podziemnego wojska w okupowanej Polsce, wyrażamy zdecydowany protest wobec ewidentnych fałszerstw pod adresem żołnierzy A K w wyemitowanym w marcu bieżącego roku przez niemiecką telewizję państwową Z D F trzyoodcinkowym filmie fabularnym pod tytułem Unsere Mütter, unsere Väter. Nasze matki, nasi ojcowie, który obraża dobre imię żołnierzy A K, nasze poczucie godności narodowej i honor żołnierski. Mamy prawo i obowiązek domagać się poszanowania faktów i nie zastępowania ich reżyserskimi konfabulacjami, zwłaszcza przy wydarzeniach związanych z drugą wojną światową. Przypominamy naszym niemieckim sąsiadom, że blisko czterystutysięczna ochotnicza Armia Krajowa stanowiła zorganizowaną część polskich sił zbrojnych, podległych legalnemu rządowi Rzeczypospolitej w Londynie na uchodźcach. Panowała w niej dyscyplina wojskowa. Żadna struktura polskiego państwa podziemnego nie wydała ani jednego rozkazu dyskryminującego naszych żydowskich współobywateli. Przypominamy nadanie tysiącom Polaków tytułu Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Przypominamy rotmistrza Pileckiego, misję Karskiego do U S A, całą historię Żegoty. Armia Krajowa wykonywała egzekucje wyłącznie na podstawie wyroków sądów podziemnych wydanych przez sądy polskiego państwa. Przywoływać należy męstwo i pamięć polskich Żydów, partyzantów w akowskich oddziałach, wyzwolenie około czterystu żydowskich więźniów z obozu na warszawskiej Gęsiówce, dokonanego zresztą przez żołnierzy w zdobycznych niemieckich panterkach i na zdobytych niemieckich czołgach panterach. Gdzie i od kogo zdobywali wiedzę o Armii Krajowej utytułowani niemieccy historycy, konsultanci tego filmu? Czy chodzi w tym wszystkim o świadome zamazywanie historii, lansowanie w świecie tezy, że prawdziwymi antysemitami byli w dwudziestym wieku nie masowo aprobujący hitleryzm Niemcy, a Polacy? W przedwojennej Polsce społeczność żydowska w znacznym stopniu niezasymilowana, mówiąca własnym językiem, kultywująca własne zwyczaje, energiczna chłonnia wiedzy stanowiła ponad dziesięć procent populacji. To, jak w wielu krajach Europy, rodziło w pewnych grupach nietolerancję. Ale to nie my stworzyliśmy faszyzm i obokęcie Holokaustu. Nacjonalizm. Jeżeli twórcy filmu zrównują nacjonalistyczny szowinizm z patriotyczną obroną wolności i niezawisłości, to z takimi propagandastami jednoczącej się Europy jest nam nie po drodze. Oczekujemy, dziękuję, oczekujemy od polskich władz i instytucji podjęcia skutecznych działań w tej skandalicznej sprawie. Światowy Związek Żołnierzy A K zastrzega sobie prawo obrony czci naszego pokolenia i naszych szeregów, nie wyłączając wystąpienia na drogę sądową. Dziękuję serdecznie. Jeszcze może kilka słów uzupełnienia. Proszę Państwa, ten film obejrzało około dwudziestu dwóch milionów obywateli Niemiec, czyli jedna trzecia populacji. To nie jest zwykły film będący właśnie konfabulacją, prawda, i artystycznym przetworzeniem, często antypolskim. Ten film wywiera wpływ na postawy i stosunek do historii społeczeństwa sąsiedniego kraju. dwadzieścia dwa miliony ludzi. czternaście i pół miliona euro, z czego dziesięć milionów dała na ten film niemiecka państwowa telewizja Z D F. To mówi o stosunku do historii. Ja dodam dla przykładu, myśmy w Fundacji Filmowej Armii Krajowej, której mam szczęście przewodniczyć, stworzyli film podobny, dokumentalny, który mówił o historii polskiego żołnierza A K, oficera Wehrmachtu i polskiego Żyda. I stosunku do tej historii i do nich ich dzieci. Udało nam się zgromadzić na ten cel dwieście tysięcy złotych. A film do tej pory nie znalazł miejsca, a właściwie telewizja polska nie znalazła, nie znalazła miejsca na emisję tego filmu, ponieważ nie ma oglądalności, to społeczeństwa rzekomo nie interesuje. To dziękuję. Byłoby to tyle. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję to, tu za obecność, a korzystając z okazji chcę też podziękować polskim środowiskom i Polakom pracującym na terenie Niemiec za błyskawiczny odzew i wsparcie. To nasze oświadczenie zostało przetłumaczone i wydrukowane w Niemczech, także w języku niemieckim i w tej chwili rozsyłane jest do niemieckich mediów i ośrodków kształtujących opinię publiczną. Dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, ten film wyprodukowany przez telewizję, przed którą siedzibą właśnie się znajdujemy, jak pan pułkownik powiedział, kosztował miliony marek. Ale czym jest ta telewizja? To jest telewizja, w której skład Rady Nadzorczej wchodzą przedstawicieli partii politycznych niemieckich, państwa niemieckiego, wybrani w demokratycznych wyborach. Oznacza to, że ten film nie jest tylko, tak jak pan pułkownik powiedział, zwykłym przekazem artystycznym, ale to jest wyraz opinii politycznej państwa niemieckiego. I to jest coś, co jest wysoce niebezpieczne dla przyszłości pol- polsko-niemieckich stosunków. Musimy kształtować opinię nie tylko rządu niemieckiego, na którego mamy mały wpływ, ale także rządu polskiego, który w sposób niedostateczny zajmuje się tą sprawą, takimi sprawami, terminami polskie obozy koncentracyjne na przykład. Wprawdzie minister Sikorski na, Twitter, na Twitterze pisze, żeby wysyłać protesty, ale samo działanie oficjalne dyplomacji polskiej, jak chociażby w sprawie tego filmu, jest wysoce niedostateczne. Polska polityka w tej sprawie powinna być proaktywna. Powinny być, przecież ten film był produkowany przez przynajmniej rok. Czy polska dyplomacja nie wiedziała, że, albo polskie służby nie wiedziały, że coś takiego się szykuje i można było zapobiec skandalowi i naprężeniu i cofnięciu stosunków polsko-niemieckich o dziesięć lat? Można było, tylko nie było woli politycznej. Żądamy woli politycznej ze strony rządu polskiego. Teraz proszę o zabranie głosu pana Rafała Ziemkiewicza.
Wielki niemiecki generał Clausewitz zdefiniował kiedyś, co to jest wojna. Wojna to jest przedłużenie polityki, tylko innymi środkami. Chyba nie trzeba udowadniać, że istnieje coś takiego jak polityka historyczna. Tę politykę historyczną prowadzą wszystkie państwa. Może tylko nasze państwo o tym obowiązku zapomina. Niekiedy ta polityka historyczna, tak jak polityka każda, staje się wojną historyczną. I sądzę, że mamy do czynienia dzisiaj z taką sytuacją, kiedy toczy się wojna. Być może jest to zimna wojna, ale jest to wojna o pamięć. Wojna o to, jaka będzie historia, nie o fakty, bo fakty znane historykom zmianie nie ulegną, ale o to, jak sobie wyobraża dzisiejsze pokolenie historię. I tu odkręca się po prostu w imię interesów narodowych, w imię interesów państwowych, w imię interesów imperialnych odkręca się fakty. Pakt Ribbentrop-Mołotow znowu przedstawiany jest przez Rosjan jako wedle stalinowskiego kłamstwa, jako sojusz, który miał na celu ochronę polskiej ludności przed Niemcami. Znowu twierdzi się w Moskwie, że kraje bałtyckie same prosiły o przyjęcie do Związku Radzieckiego. I nie jest wykluczone, że niebawem obejrzymy film, z którego będzie wynikać, że Polacy rozpętali drugą wojnę światową, napadając radiostację w Gliwicach. Bo w ramach tych wojen stare kłamstwa wracają.
Ale w niemieckim sposobie prowadzenia wojny, skoro zacząłem od generała Clausewitza, mieści się jeszcze świadomość, że oprócz regularnego wojska warto mieć także dywersantów. Kiedy w trzydziestym dziewiątym roku szły wojska niemieckie na Polskę, to tutaj w kraju istniała piąta kolumna, która polskim żołnierzom strzelała w plecy. I w wojnie, która toczy się o historię, też mamy w kraju piątą kolumnę. To z Polski płyną. Bo trudno dziwić się niemieckim finansistom, którzy takie produkcje finansują. Trudno dziwić się niemieckim scenarzystom, że chcą pokolenie młodych Niemców przekonać, że ich ojcowie, ich dziadkowie, ich matki nie byli wiele gorsi od tych, których, którzy byli ich ofiarami. No, taki przypadek. Akurat tak wyszło, że oni wygrywali, ale gdyby to oni przegrywali, to ci, których mordowali, być może mordowaliby ich. Taki był przekaz tego filmu, który jest bezpośrednią przyczyną naszego spotkania. Ale trudno się dziwić, że oni tę wojnę prowadzą w swoim interesie. Dziwić się trzeba, że tu z Polski wychodzą filmy, które fałszują historię i które w nikczemny sposób kłamią, rzucają oszczerstwa na Polaków. Że tu w Polsce znajdują się pisarze, autorytety moralne, na których później można się powoływać. I na przykład scenarzyści telewizji Z D F mogą się powoływać. No jak to? Przecież to w polskich, czy lepiej powiedzieć polskojęzycznych mediach tyle się mówi o polskim antysemityzmie w czasie wojny. To tutaj ta teza została po raz pierwszy postawiona. Proszę Państwa, spotykamy się tutaj z konkretnej przyczyny bezpośredniej, ale nie chodzi o to jedno wydarzenie i nie chodzi o jednorazowy protest. Chodzi o to, żeby po pierwsze uświadomić państwu polskiemu, że ma obowiązek dbać o polską historię. Po drugie uświadomić to Polakom, że mają obowiązek tego od państwa, od każdego rządu, nawet jeśli się z nim nie identyfikują, tego się domagać. Państwo polskie nie finansuje, jak mówił o tym pan pułkownik, filmów pokazujących prawdę o, polską, o polskiej historii. Państwo polskie nie finansuje książek. Lewicowy tygodnik przyznał, że polscy młodzi pisarze wszyscy żyją z niemieckich funduszy, z niemieckich stypendiów, które państwo niemieckie im funduje. Może nie obwarowuje ich bezpośrednim żądaniem, ale oni już sami wiedzą, że dobrze jest w takim razie pisać o tym, że polskie miasta to tak naprawdę są niemieckie miasta i że Polacy byli współwinni za Holokaust, bo to się im opłaci. Państwo polskie nie podejmuje żadnej aktywności, która by się temu przeciwstawiała.
Nie robi tego też dlatego, że za słabo je do tego zmuszamy. I tutaj jesteśmy po to, nie tylko żeby zaprotestować, ale żeby ten głos dotarł jak najwięcej, jak najgłębiej i do rządzących, i do obywateli. I żeby wiedzieli, że nie wystarczy raz zaprotestować. Trzeba codziennie pamiętać o tym, że toczy się wojna o pamięć. Wojna, którą na razie przegrywamy na własne życzenie, ustępujemy przed kłamstwami, ponieważ wielu Polaków sobie nie zdaje w ogóle sprawy z tego, że taka wojna się toczy. Jeszcze raz dziękuję za to, że Państwo tu przyszliście i proszę, żebyście zawsze nas, Redutę Dobrego Imienia Polski, Towarzystwo Patriotyczne, w tych działaniach na rzecz obudzenia polskiej świadomości, na rzecz zmuszenia polskich władz do prawidłowego działania wspierały. Dziękuję.
Wśród nas krąży lista podpis- do podpisania pod listem, który Reduta Dobrego Imienia sformułowała, ale to jest list indywidualny każdego z nas, kto się podpisze pod tym tekstem. List z protestem do szefa Rady Nadzorczej tej, tej telewizji, Zweites Deutsches Fernsehen. Człowiek nazywa się Ruprecht Polenz. Ja pozwolę sobie przeczytać ten list, a Państwo, jeżeli zechcecie, podpiszcie się pod nim i on zostanie wysłany do tego człowieka. Niniejszym protestuję przeciwko obraźliwej treści filmu Nasze matki, nasi ojcowie, wyemitowanego przez telewizję publiczną C D F w dniach siedemnastego, osiemnastego i dwudziestego marca bieżącego roku. Tu należy dodać, że dzisiaj jest powtórka tego filmu w telewizji Neo C D F. W historycznej trylogii, którą zawczasu ogłoszono wyjątkowym wydarzeniem w historii niemieckiej telewizji, przedstawiono Polaków, żołnierzy Armii Krajowej jako antysemitów i bezwzględnych bandytów prawie na równi z nazistami. To zniesławia nie tylko żołnierzy Armii Krajowej walczących o niepodległość Polski, ale pośrednio cały naród polski będący od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego ofiarą ludobójczej polityki państwa niemieckiego, rządzonego przez N S D A P, która u szczytów swojej świetności zrzeszała osiem milionów członków. Polska Armia Krajowa była jedynym w skali okupowanej przez Niemców Europy konspiracyjnym wojskiem podlegającym legalnemu rządowi polskiemu, który od napaści Niemiec na Polskę przebywał na uchodźstwie, najpierw we Francji, a po kapitulacji Francji na terenie Wielkiej Brytanii. Armię Krajową tworzyli mężczyźni i kobiety, przedstawiciele wszystkich klas społecznych i zawodów. Członkami byli nie tylko obywatele narodowości polskiej, ale i przedstawiciele innych mniejszości narodowych i wyznaniowych zamieszkujących przedwojenną drugą Rzeczpospolitą, między innymi Niemcy i Żydzi. W Armii Krajowej obowiązywała wojskowa dyscyplina i stopnie wojskowe i hierarchiczna podległość, a wszelkie wykroczenia były karane zgodnie z regulaminem wojskowym. A K wykonywała wyroki śmierci wydane przez sądy Polskiego Państwa Podziemnego, zarówno na niemieckich oprawcach, tak jak ich na przykład S S Brigadeführer Franz Kutschera, który był słynnym rozkazodawcą i organizatorem łapanek ulicznych ludności cywilnej i terrorystycznych rozstrzeliwań na ulicach Warszawy.
Jak również na zwykłych przestępcach korzystających z bezprawia wojny i chcących się obłowić na ludzkim nieszczęściu, lub na kolaborantach z okupantami. Władze podziemnego państwa polskiego apelowały o udzielanie pomocy ukrywającym się żydowskim współobywatelom pomimo śmierci grożącej całej rodzinie, gdyż jedynie na terenie okupowanej Polski groziła za to kara śmierci. Pomimo tego pomoc ta była udzielana i dlatego w Instytucie Yad Vashem w Jerozolimie najwięcej drzewek sprawiedliwych wśród narodów świata należy do Polaków. Niemcy, zarówno żołnierze Wehrmachtu, jak i S S oraz innego rodzaju Einsatzgruppen już od początku okupacji do Polski dokonywali rozlicznych zbrodni ludobójstwa, nie tylko na polskich cywilach wyznania mojżeszowego, ale również na Polakach, a także zamieszkujących obszar Polski, Białorusinach, Ukraińcach czy Cyganach. Niespotykana w najnowszych dziejach Europy skala okrucieństw wzbudziła grozę i opór, stąd masowy udział Polaków w zbrojnej partyzantce i lub szerokiej konspiracji. Równolegle od pierwszych dni okupacji niemieccy okupanci prowadzili systematyczną grabież, odbierając polskim właścicielom ich majątki ziemskie i zakłady przemysłowe, które oddawano pod zarząd niemiecki. Pierwszymi wysiedlonymi tej wojny byli obywatele polscy wypędzeni z terenu dawnych Prus Wschodnich i tak zwanego kraju Warty. Przymusowa wymiana pieniędzy spowodowała utratę oszczędności przez większość obywateli. Wyniszczenie skutkowało racjonowanie żywności, gdyż zarządzony przydział był trzykrotnie niższy od niezbędnych wymagań kalorycznych. Karą śmierci zagrożone było słuchanie i posiadanie radia. Zamknięto polskie instytucje kulturalne i naukowe, szkoły wyższe i średnie. Równocześnie do przymusowej pracy w Niemczech wysłano prawie dwa miliony obywateli polskich. Kilkaset tysięcy polskich dzieci odebrano rodzicom i wysłano do Rzeszy w celu germanizacji. Specjalne represje i eksterminacja dotknęła polską inteligencję i duchowieństwo. Okupanci mordowali lub wysyłali polskich nauczycieli, urzędników, prawników, naukowców i księży, w tym wszystkich biskupów, najpierw do niemieckich obozów koncentracyjnych Dachau czy Sachsenhausen, potem od lata tysiąc dziewięćset czterdziestego między innymi do Auschwitz, który założono nie dla Żydów, ale dla Polaków. Pierwszy transport polskich więźniów z terenów południowej Polski wyjechał czternastego czerwca czterdziestego roku z Tarnowa. Dopiero później w bezpośrednim sąsiedztwie wybudowano obóz zagłady Birkenau. Takie były okoliczności, jakich działała Armia Krajowa. A do tego należy pamiętać jeszcze o sowieckiej okupacji wschodnich terenów Polski na mocy tajnych zapisów paktów Hitler-Stalin. Pojednawcze gesty porozumienia rozpoczęte wymianą listów pomiędzy polskimi i niemieckimi biskupami, a następnie gesty ze strony oficjalnych władz niemieckich, począwszy od Willy Brandta, przyjmowane były przez Polaków z otwartością, ale i z nieufnością, ponieważ wojenne przeżycia nie są do zamazania. Doświadczenie wspaniałej i hojnej pomocy materialnej z Niemiec po ogłoszeniu stanu wojennego trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego w Polsce, jak i różnorakie wyrazy wsparcia dla wolnej Polski zduszonej Jałtą i Poczdamem, zostaje zrujnowane i niefra-, przez niefrasobliwe obchodzenie się z naszą tragiczną historią. Ten film umiejscawia Polaków i w szczególności A K, pierwsze ofiary drugiej wojny światowej, po stronie niemieckich ideologów i realizatorów Holokaustu. Tylko kompletni historyczni ignoranci mogą wierzyć, że poprzez takie filmy zdołają na nowo zinterpretować przeszłość. Jedyne, co w ten sposób mogą osiągnąć, to zniszczenie tego, co tak mozolnie między Niemcami i Polakami zostało osiągnięte.
Dlatego oczekuję od autorów serialu, zwłaszcza scenarzysty i historyków konsultujących te treści, podania faktów i źródeł, na jakich zbudowali swą szkolejącą opowieść, która w młodym pokoleniu Niemców wzbudzić może przekonanie, że jedynymi ofiarami drugiej wojny światowej byli Niemcy i obywatele wyznania mojżeszowego, a Polacy co najmniej współwinni wymordowania przez ich niezidentyfikowanych nazistów. Dodatkowo żądam zaprzestania dalszej emisji oraz popularyzacji tego oszczerczego serialu oraz przeproszenia żołnierzy Armii Krajowej na ręce Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Jeśli ten protest zostanie zignorowany, jeśli ten protest zostanie zignorowany, przyzwalam Reducie Dobrego Imienia, Polish League Against Defamation, na domaganie się na drodze sądowej zadośćuczynienia za zniesławienie Armii Krajowej Polaków oraz antagonizowanie obu narodów, co w dzisiejszej Europie oznacza świadome niszczenie dotychczasowego dorobku porozumienia polsko-niemieckiego. Chciałbym, żebyśmy pamiętali o tym, po co się tu zgromadzili i żebyśmy, jeżeli jeszcze nie przystąpili, to przystąpmy do Reduty Dobrego Imienia poprzez stronę w w w kropka reduta kreska dobrego kreska imienia kropka p l i w ten sposób będziemy mogli dalej działać. Dziękuję bardzo i żądamy prawdy!
Żądamy prawdy! Żądamy prawdy! Żądamy prawdy! Żądamy prawdy! Żądamy prawdy!
Łapy wara otakowców!